Większość ludzi widzi, ale niewielu potrafi naprawdę dostrzec. W Ewangelii Mateusza, rozdział 13, wersety od 13 do 15, Bóg mówi: bo patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą ani nie rozumieją. W nich wypełnia się proroctwo Izajasza. Choć stale słuchacie, nigdy nie zrozumiecie. Choć patrzycie, nigdy nie dostrzeżecie. Bo serce tego ludu stało się nieczułe. Ta ślepota, ta niezdolność dostrzeżenia tego, co istotne, sprawiła, że Ojciec Niebieski w swojej nieskończonej sprawiedliwości i współczuciu pozwolił na przekazanie pilnego ostrzeżenia ludzkości. Przywódca niebiańskich zastępów, potężny Archanioł Michał, zstąpił z niebios z mocnym i pilnym przesłaniem. Wybrana do przyjęcia tej wizji była Anna, 26-letnia Polka mieszkająca w Niemczech. Niewidoma od dzieciństwa, Anna nigdy nie pozwoliła, by jej wiara osłabła. Jej miłość do Archanioła Michała była jej przewodnikiem, jej światłem pośród ciemności. W tym ostrzeżeniu Michał ukazał Annie, co wkrótce się wydarzy, ujawniając nieomylny znak, który będzie wskazywał początek wielkiej kary. Ponadto przekazał ważne ostrzeżenie dla Polski. Jaki znak zostanie dany? Co musi wiedzieć nasz naród? Zwróć szczególną uwagę na wizję Anny. To była zwyczajna noc, modliłam się jak co dzień. Nagle poczułam dziwne ciepło w moim pokoju. Mimo że nie mogłam widzieć, coś we mnie wiedziało, że jest tam silne światło. Moje serce zaczęło bić szybciej, a potężna obecność wypełniła przestrzeń. Usłyszałam głęboki, mocny, ale pełen czułości głos, który powiedział: Anno, nie bój się. Jestem Michał, Archanioł Pana, i przynoszę pilne ostrzeżenie. Stałam bez ruchu, nie wiedząc dokładnie, co czuję. Kontynuował. Niebieski Ojciec był cierpliwy, ale świat odszedł za daleko. Nadszedł czas, a wielka kara jest bliska. Wybrałem ciebie, Anno, bo mimo że nie widzisz oczami, twoje serce widzi z wiarą. Jesteś powołana, aby przekazać tę wiadomość, aby ludzie mogli się przygotować. Moje serce przyspieszyło, ale jednocześnie otoczył mnie pokój, jakiego nigdy wcześniej nie czułam. Michał mówił dalej. Niebieski Ojciec w swojej nieskończonej cierpliwości i miłości patrzył na świat z żalem. Jednak nieposłuszeństwo ludzi, korupcja serc i odwrócenie się od Jego przykazań doprowadziły do czasu wielkiej kary. Przychodzę do Ciebie, ponieważ nadszedł czas, aby ostrzec świat. Wybrałem Ciebie, Anno, za Twoją niezachwianą wiarę i pokorne serce, mimo ciemności, z którą się zmagałaś w swoim życiu.
Ty, która nigdy nie widziałaś oczami, ale zawsze widziałaś duszą, masz być głosem, który przekaże tę wiadomość. Świat jest bliski odczucia ciężaru ręki Bożej. To boski gniew nadchodzi, aby oczyścić i przywrócić to, co zostało skażone. Czas jest krótki, a wezwanie do nawrócenia musi być usłyszane teraz. Rosja będzie narzędziem wybranym przez niebo, aby przynieść tę karę narodom. Kiedy wiatry bitew się poruszą, będzie to początek próby, której mało kto zapomni. Świat na chwilę zamilknie, miną 2 miesiące, a potem nadejdzie burza, niosąc ze sobą sprawiedliwość Najwyższego. W moim umyśle zaczęły formować się obrazy. Zobaczyłam, jak ziemia się porusza, drzewa wyginają się jak małe przed niewidzialną siłą. Michał wyjaśnił, kiedy nadejdzie kara, cała ziemia zadrży. Rzeki, lasy, a nawet góry będą się poruszać z mocą, jakiej nigdy wcześniej nie widziano. Morze podniesie fale tak wysokie jak góry i będzie przesuwać się z jednej strony na drugą, zamieniając miasta i wioski w wielkie morze. To będzie czas oczyszczenia, kiedy serca zostaną ujawnione, a prawdziwi wierni będą chronieni. Zobaczyłam także scenariusz konfliktu. Michał objawił mi, że konflikt na Bliskim Wschodzie, z Izraelem w centrum, będzie początkiem największego konfliktu, jaki świat kiedykolwiek widział. Trzeciego wielkiego konfliktu światowego. Widziałam ludzi biegnących, szukających schronienia, ale tylko ci, którzy mieli znak Boży, znajdowali bezpieczeństwo w miejscach przygotowanych przez Najwyższego. Głos Michała był poważny. Ale nie myślcie, że wszystko jest stracone, gdyż Ojciec w swej miłosierdziu przygotował schronienia dla tych, którzy mają znak Boży. Te schronienia zostały przygotowane dla tych, którzy odpowiedzą na wezwanie z prawdziwą wiarą. Ci, którzy usłyszą tę wiadomość i podejmą działania z otwartym sercem, znajdą w nich schronienie. Te miejsca, które wielu jeszcze nie zna, będą azylami dla sprawiedliwych i dla tych, którzy szukają ochrony z szczerością. Czas przygotować błogosławione świece, ponieważ ich światło będzie znakiem obecności Bożej wśród ciemności. Nie odkładajcie na jutro tego, co można zrobić dziś. Ci, którzy nie będą mieli tego światła w swoim domu, mogą nie przetrwać nadchodzącej nocy. Anno, Polska jest ziemią ukochaną przez Matkę Bożą. Ludzie tutaj już cierpieli, walczyli, a wiara wciąż żyje w sercach wielu. W czasach, które nadchodzą, wielu pomyśli o ucieczce, ale mówię tobie i wszystkim, zostańcie. Kto opuści tę błogosławioną ziemię, stanie przed jeszcze większymi próbami.
Polska, pod opieką Matki Bożej, będzie mniej dotknięta. Ona otoczy swą matczyną opieką ten naród, a ci, którzy szukają schronienia poza nią, zobaczą, że opuścili ochronę Bożą. Ale pamiętajcie, Anno, ostrzeżenie będzie wyraźne przed karą. Na niebie pojawi się znak, asteroida przeleci i wszyscy zobaczą to jako przypomnienie, że nadeszła godzina. W chwili, gdy niebo się otworzy, a światło zgaśnie na chwilę, wiedzcie, że czas, by skupić się na modlitwie i pokucie, jest teraz. Powiedz swojemu ludowi, Anno, że nie ma już czasu na wahanie. Ochrona Matki Bożej jest nad Polską, ale trzeba ufać i trwać w jedności. Rodziny muszą modlić się razem, a płomień błogosławionych świec musi świecić w domach jako znak wiary i ochrony. Ci, którzy pozostaną wierni, zobaczą miłosierdzie Najwyższego, nawet pośród próby. Obrazy nadal przesuwały się w mojej głowie. Zobaczyłam mężczyzn i kobiety namaszczonych, którzy powstaną, by wspierać wiernych w trudnych dniach, z nadprzyrodzonym zaopatrzeniem zapewnionym przez Boga. Widziałam ludzi zbierających się na modlitwie z zapalonymi świecami, podczas gdy na zewnątrz świat drżał i poruszał się. Ci, powiedział Michał, to ci, którzy zaufali, którzy wytrwali. Ojciec nie zapomina o swoich, a gdy kara przeminie, pokój znów zapanuje dla tych, którzy byli wierni. Ale kto nie usłyszy tego wezwania i nie poszuka światła wiary, doświadczy jeszcze trudniejszych czasów. Przed odejściem Michał przemówił po raz ostatni. Anno, twoja misja jest wielka, ale twoja wiara jest większa. Powiedz ludowi Polski, co widziałaś i słyszałaś. Niech wiedzą, że miłosierdzie Boga jest dostępne, ale czas na działanie jest teraz. Pod płaszczem Matki Bożej będziecie chronieni, a w jedności wiary znajdziecie siłę, by przetrwać i przezwyciężyć. Gdy światło Michała zniknęło, pokój powrócił do ciszy, a ja pozostałam na swoim miejscu, wciąż nie wiedząc, jak to wszystko przekazać światu. Dlaczego mieliby uwierzyć komuś, kto nie widzi oczami? Bracia, Bóg wybrał niewidomą osobę, jaką jest Anna, aby pokazać światu, że prawdziwe widzenie nie tkwi w oczach, ale w tym, co nosimy w sercu. Wielu widzi, ale nie wierzy. Spogląda, ale jest ślepych naprawdę. Dlatego pozwolił, by ta wiadomość dotarła za pośrednictwem kogoś, kto nigdy nie ujrzał światła oczyma, ale nosił najjaśniejszą wiarę w swojej duszy. Ostrzeżenie Michała to jasne wezwanie. Miłość i wiara, które powinny płonąć w sercach, gasną, a to oddalenie wzbudziło gniew Pana. Czas wahania minął. Wizja Anny to przypomnienie, że jeśli nie zwrócimy serc ku Bogu teraz, gdy nadejdzie wielkie ostrzeżenie, może być za późno.
Ojciec w swojej sprawiedliwości jest gotowy działać, ale w swoim miłosierdziu daje jeszcze ostatnią szansę, aby ludzie zwrócili się ku Niemu. Musimy rozniecić ten płomień, umocnić naszą wiarę i zrozumieć, że prawdziwa ochrona nie pochodzi z ludzkiej siły, lecz z zaufania do Najwyższego. Nie daj się zwieść wzrokowi, patrz sercem. Bóg wzywa każdego z nas, abyśmy powstali, przygotowali nasze domy modlitwą i zapalili światło wiary, które chroni przed nadchodzącą ciemnością. Co naprawdę się liczy, to nie to, co widzimy, ale wiara, którą nosimy. Słuchaj tego ostrzeżenia, wzmacniaj swoją duszę i zwróć się ku Bogu, póki jeszcze jest czas. Gdy nadejdzie godzina, tylko ci, którzy będą mieli prawdziwą wiarę w sercu, znajdą pokój pośród burzy. Módlmy się o wstawiennictwo naszego umiłowanego niebiańskiego obrońcy. Archaniele Michale, potężny strażniku i obrońco ludu Bożego, zwracamy się do Ciebie w tej chwili potrzeby i wiary. Przybądź nam z pomocą ze swą mieczem światła, abyśmy mogli stawić czoła ciemnościom, które próbują ogarnąć świat. Chroń nasze rodziny, nasze domy i nasze serca i obdarz nas siłą, abyśmy utrzymali płomień wiary. Niech Twoja obecność prowadzi nas i inspiruje do podążania drogą prawdy i sprawiedliwości. Oddal od nas wszelki strach i niepewność i napełnij nas odwagą, abyśmy podążali za naukami Ojca. Niech odczuwamy Twoją ochronę na każdym kroku i wiedzmy, że pod Twoimi skrzydłami znajdujemy schronienie i bezpieczeństwo. Wstawiaj się za nami u Ojca Niebiańskiego, aby nasza wiara została odnowiona, a nasza miłość do Boga umocniona. Pomóż nam nie odwracać wzroku od boskiego światła i opierać się pokusom, które odciągają nas od właściwej drogi. Niech Twój głos rozbrzmiewa w naszych sercach, przypominając nam, że nie jesteśmy sami i że z Twoją ochroną możemy pokonać każdą próbę. Archaniele Michale, strażniku niebios, załóż na nas swą zbroję i broń nas przed złem. Niech Twoje błogosławieństwo i ochrona będą zawsze z nami, dziś i na zawsze. Amen.